O!
Gdzie?
Jebnił za to. Gdzie pójdziesz? Tak, wstaniesz.
Ty tylko mnie nie bij, kurwa mać.
A nie no chuj jebnij.
Ty nie rób ślepy tego, kurwa mać, proszę cię, kurwa mać.
Ty facet, to ja mogę jeszcze coś innego jeszcze zrobić.
Stary, bo facet, kurwa, wiesz, jak mnie raz pobijesz, kurwa, to
Nawet nie będziesz wiedział kiedy.
Byś wiedział co?
łeb, kurwa mać.
Nie no, słuchaj. Sam się zakładasz, przegrywasz i chuj z tego.
Ej, panowie, panowie.
Bo cię kurwa...
A ty, kurwa, jesteś chujowym fryzjerem, kurwa, i co na to poradzę,
Ej!
Ja jestem dobry.
kurwa? Czy mam cię opierdolić, że jesteś chujowym fryzjerem?
Bo cię mój pitbull pierdoli.
Panowie, ej! Panowie, uspokójcie się.
Bo mówi puść go, wie, ci ujebał.
Ugryź tego
Uspokójcie się.
Pusiek, Pusiek, trzymaj się,
fryzjera. Ugryź tego fryzjera.
I tak samo nie bij mi siwego.
No ja go nie biję na razie.
Nie dotykaj mnie.
No. Nie bij mi go.
A co, bo mu uderzyłem?
On jest na razie nietykalny.
Na razie.
Tak. Mówię, nie bij go.
Nie to, że nie na...
A nie.
A szkoda.
Mów z paczkiem Tajfun, jaki ty jesteś kochany paczek odda ci serce, on cię kocha cały czas patrzy na ciebie, jesteś
A tak kurwa, kurwa,
Nie no, kurwa mać.
moim dałbym ci buźkę na Paczku 5 zł.
Kurwa, zajebać ci!
Z jakiej fucking, kurwa, ty mnie bijesz, kurwa mać? Pytałem się, kurwa. Po chuj ty mnie uderzasz, kurwa mać? Ślepy.
Chodź, ej, chodź to puszka, ej!
Ślepy, ja chciałem się z tobą bić, kurwa.
Weź go!
Gdzie mam mówił? Co?
Proszę.
Trzymaj go!
Weź wyluzuj, kurwa mać. Po chuj ty mnie bijesz, kurwa mać.
Czy ja ciebie biję, kurwa, tu mali?
Po chuj mnie uderzyłeś, kurwa mać. Ja z tobą się nie chcę bić, kurwa, po chuj.
Jaka jest liczba Tajfuna
Reagujesz na debilu.
Dobra.
207 parobku, nie wypieraj się. Na YouTubie są filmy, jak siwy prawie cię zabił.
Siadaj na chwilę.
Jak Rusek i Kaczor nieraz ci najebali, Wojtek też mówił, że cię pobił jak dziecko.
Uspokój się, ej! Uspokój się.
Jesteś zwykłą ciotą łamaną pod sklepem żule.
Uspokój się.
3 złote.
Tak, maszynkę po pełnię.
Uspokój się, ej! Napij się piwa. <clears throat> Uspokój się.